Siema widzowie! Witam was w kolejnym filmie z tym gościem. Tego wcale nie lubię. Nie, żartuję. <laughs> Nagrywamy dziś razem film.
Bo by było.
Tak jak wcześniej nagrywałem. A, mm, nagrywam film z Tymkiem na łóżku. Tymek, wytłumacz, co będziemy robić. Idź tam, wytłumacz, co będziemy robić. Ja wam, ja wam się odsunę. Tymek tam idzie po balona. No i rzucę.
Będziemy nagrywać. Balon nie może spaść. Na łóżku i na... I na łóżku. Łóżku.
Dobra, ja wam wytłumaczę, bo się nic nie umie, zobacz. I będziemy tak ten się rzucać i balon nie może spać, zobacz.
Na podłogę!
Balon, balon nie może spaść o tutaj na łóżko i też na podłogę nie może, a my możemy być tylko na łóżku i balon nie może spaść o tutaj na łóżku. Jak spadnie na podłogę, to się nie liczy, po prostu gra wznowiona i ten. Ale gramy tu na łóżku, nie może spać balon tu na łóżku, my się będziemy rzucać i wszystko robić, żeby nie spadł.
Papa.
A my zaczynamy, dawaj Tymek.
Dobra, dawaj jest ba balona. Ma.
Ja wiem, jak to się zaczyna. Tu pierwsze stoimy, chodź, tu się ustawiamy w rzędzie i rzucamy za siebie. Wy widzowie oglądajcie! Like, subik! No dlatego trzy, cztery, gramy! Wow, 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 wow!
Chłopie, chłopie! Co Co?
Wow! Dobra, chłopie, już spadł balon, co tu się dzieje? Wow!
Nie dotknęło.
No, ale może podłogę tej dotknąć, tylko że nie może tego łóżka. Dobrze, ale możemy być tylko na kolanach, Tymek.
Dotknęło.
Nie możemy chodzić. Możemy... Oj! Oj!
Wywalił się.
Klasa!
A, wydrapała.
Uuu. Uuu. Oj, wyszła! Moja! Uuu. Uuu. Jest. Ale nie możemy, możemy być tylko na kolanach.
Aha, no dobra.
Tymek. No przecież mówiłem już to. Oj, Tymek! Oj. Dobra, nie ma. Nie ma. Powiedziałem nie ma.
Ała!
Uuu.
A, jeszcze mnie doklepał.
Wow! Tymek, graj! Dobra, jest.
Hop, hopa.
Oj, ale przesuń się. Chłopie, przesuń się.
Chłopie, przesuń się. Mnie nawet wywali.
Wow! Ale wybicie.
Na kolanach, Tymek.
A, no to dobra.
No mówię ci, na kolanach strzelić.
Haha.
Ej, odbijam się.
Główką.
O, o, tylko żeby nie spadło. Wow! Uj. Wycofaj, Tymek.
Wycofany.
Tylko weź tak tego nie rób do góry, bo wtedy widzowie nie widzą balonu. Do boku to rób. Wow!
Wow!
Dobra.
Ale wypadło!
Wypadł za granicę.
Wypadł na granicę łóżka!
Dawaj, gramy. Oj, tylko na kolanach.
Oj.
Wow!
Oj, gdzie to?
<laughs> Ale fajne!
A gdzie to poleciało?
Nie wiem. A, tam.
Pa.
No, to tam poleciało, no. Dawaj, Tymek.
Listek!
O, liść.
Pokażę wam listka!
<laughs>
Listek!
Dobra, dawaj, Tymek.
A nawet jak już pod światłem to jest listek.
Dobra, wywal go. Albo połóż tu i dawaj balona. Dawaj. Dawaj.
Już!
Oj!
Jezu, że na wychodzenia wziąłem.
O chłopie, jak to się mogło wydarzyć? Wow, wow, wow.
Ej, na kolanach!
O, sorry, no tak. Przepraszam.
Ej, bo gwiazdki nam przeszkadzają!
Wow, wypadło. Dobra, dawaj. Wow! Wow!
Witam!
Chłopie, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje?
Wow, balon spada. O, o kurde. Aż kamerę wam zatelepało. Dobra.
Fortnite!
Wow, Tymek!
<laughs> Jak odbiłem!
Ale na kolanach.
Jak odbiłem!
No nie. Ciągle są jakieś wybicia, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? No, ja nawet nie mogę...
Wow, wow, wow. Wow.
No wow!
No znowu wybicie.
No.
Ja cię kręcę. A normalnie nie można przestać. Dawaj.
Nie można teraz przestać zabijać!
Uuu, przewrota.
Pewota!
Tam poleciał.
Pewota! Pewota!
Pe Peszot?
Perot?
Peszot?
Perot?
Oj!
Perot!
O, kontuzja! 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 Au!
O, kaktusik! Ale fajny.
Au! O!
Ej, patrzcie, wszyscy!
Wywaliłem się.
Kaktus tu jest! Tu jest kaktus!
Tylko wy nie widzicie. Tam jest kaktus.
Patrzcie!
A nieważne. Ale widzowie nie mogą patrzeć.
Pokaż!
No bo ten. No wiem, dobra.
Kaktusik.
Wow! I spadło nam chociaż raz? Nie wiem.
Co powiedziałaś?
Eee, ej, ale umówiłem się, że nie może nam spaść trzy razy. A, bo nie powiedzieliśmy na początku. A spadł już jeszcze jeden raz. No, czy jeszcze dwa. No lecimy. Na kolanach!
To wszystko jest za małe. Naprawdę.
Idź po balona.
Nie. To... O, kolejny!
Nie!
O!
Dobra, nie przejmuj się.
Widzowie, listek! Oj, podarły. A w ogóle nie możemy wam pokazywać twarzy jak teraz. Elo.
Patrzcie, moje rzęsy takie piękne są. <laughs>
A ja w kartę Fortnite'a! Ej! Na kolanach!
O, no, no.
Pęsta!
Pół!
Po!
Pół!
Pu!
Pół!
Pu!
Pół! Pół, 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 zobacz, ale, ale czad! Ale czadu narobiłem!
Ale tata zrobiłem!
Ale czadu narobiłem! O człowieku, ale czad!
Nie, ja narobiłem! Ja narobiłem!
Zobaczcie! To jest takie pokazowe. A.
A ja mu nogi wybiłem!
Jeszcze raz! Nie udało mi się, pokazowe, pokazowe. O, wow!
A ja mu z nogi!
Widzicie, Fikołajczyk?
Pokaż!
O chłopie, co tu się dzieje? Dawaj!
Patrz.
Co? Nic? A, no lejsze, no graj!
No nie, no nie!
Wow! Wow!
Kolana!
A, no. No cóż, zapomniałem.
Kolana. Szkoda, że w kaktusy nie może, nie umiemy trafić.
No, a to by się przebił balon. Uff.
Bo kaktusy.
Główką!
Bo kaktusy.
Tylko na kolanach jak coś.
Ja na główce.
O, przewrotka!
Ja chcę główko. Ja chcę główkę!
A, a, sorry. No, Misiu, dawaj główeczkę. Nie! Wyleciało, leć!
Fikołajkę robimy. Fikołajek. Ameryka, Ameryka fikołajkę zrobiłem.
Dobra. Wow! Prawie mi w mordę walnęło. Dobra, gramy.
Wow! Wow, prawie w mordę.
Wow! Dawaj, dawaj, leć! Leć po balona! Po balona, tam dalej!
Jej!
No! Leci się po balona!
No! I lecisz!
Po co? Wow!
I,
Co tu się wydarzyło?
i leci!
Łocie!
I leci! A przeleciał granicę!
I widzicie? Przewrotka! Wow!
Pewłotka!
Dawaj!
Pewłotka!
Przewrotka! Chyba emotka.
Emotka!
Wow!
Pewłotka! Pewłotka, a nie emotka!
O.
E, nie!
Oj.
E, e.
No próbowałam jeszcze przewrotkę, ale się nie udało. Au!
Ha!
Łóżko mnie walnęło! A, moja ręka! Piękne, też tak umiem.
I prawie mnie w mordę walnął.
Dobra, dawaj.
A! A!
Łyserka. O nie!
Kurde mnie walnął.
Boże, zapomniałem, drugi raz nam spadło. Yy, a nieważne. Gramy dalej.
A patrz, a patrz, co ja umiem.
No chłopie, balona odbiłem, spadł balon, no i co się stało?
No i co?
No ale gramy dalej, no nie poddajemy się.
Ja się poddaję.
Dawaj, przewrótka. Uff. Au! Mój ryj.
Oj, sorry. Sorry.
<laughs> Dobre! Dawaj! No dawaj! Gościu! Gościu! Podanie!
A podanie!
Wow!
A podanie!
O, moja ręka! Puh!
Ale ty...
Oj, sorry! Mordę mu zaszurałem.
Mordy nie sosu. O nie, ja chyba chcę do kibla.
Co? Co?
Nie, to ja chcę do kibla!
What the hell?
What the hell?
Wie, Tymek zaraz wróci. Poszedł do kibla. A nieważne. No. O czym gadamy? O jakiejś bajce? Hmm. Hmm. Pomyślę. Hmm. O czym gadamy? Widzowie. Tymek, wracasz! Dawaj! Jestem fajny. Wow! Wow! Ktoś tam gada w tle tam. Słyszycie? Ktoś tam, ktoś tam, ktoś tam gada! Robię cięcie i widzimy się, jak już Tymek się wysra. Jak już, już zrobił, już zrobił te,
Tos.
już zrobił tego kasztana. Już <laughs> zrobił to, już zrobił tego kasztana, co mamy, co miał zrobić tego, tego brązowego kasztana.
Kasztan.
Aaaa! Co? Nie wiem. <laughs> Dawaj, gramy dalej.
Widzowie! Widzicie, jaka fajna bluzeczka?
Eee.
Zobaczcie, jak pokaż swoją bluzkę do widzów. Ja mam właśnie taką. O, widzicie, jaki dinozaur w kaszkietówce.
Odejdź.
O, jaki fajna, fajna, fajny napis, wszystko fajne, no. Nie da się mieć fajniejsze. I zobaczcie, dinozaur, kaszkietówka, no i gram dalej! Tego się nie zapomina. <laughs> Dawaj, graj! O, ależ! Wow, wow!
Łam! W kaktusa!
O, mój nóż!
W kaktusa rzucę! Za trzy, dwa, jeden!
Ła, nie! Nie, nie, jeden!
Ha!
Fu, wybicie!
I pu!
Wybicie na out.
Pu! Pu!
Wow!
Wybicie!
Wybicie na out. Znaczy, nie wiem na co, ale na out.
Wybicie na aut! A masz kamero! A masz kamero! Chcesz jeszcze? A masz!
Dobra, dawaj, gramy! Dawaj, Tymek, gramy!
Zepsułam ci telefon.
Dobra, przewrotę. Zobaczcie, jaka wspaniała przewrotka.
Zepsułam ci telefon.
Wow!
Chodzę na chło. Chło, chło, chło.
Triczka.
Chło, chło.
Zrobiłem triczka biczka.
Triczka!
Przewrota teraz. Wow! Le, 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 le. Tymek, podanie! I wow! Ale bomba!
Ale bamba!
Dawaj! Wow! A, za dupkę cię popchnąłem. No i się...
Za to...
No i się wszystko zepsuło, no, no bo nie wiem co.
Wow!
Wow!
Jelita!
Mordę strzeliłem.
Jelita wątrobę!
Dawaj, biegnij! Dobra, Tymek, biegnij! Wow! Dawaj, jeszcze chwilę, bieżnia!
Au!
Przydałaby się bieżnia do biegania.
No i właśnie jest bieżnia do biegania.
U, u, u.
I...
What the hell?
What?
Dawaj, Tymek! Wow, balon! Wow, wow! Wybicie! Na przewrotkę! No i na bombkę! Wow! Balon walnął w kamerę! Co tu się dzieje?
Balon, balon z kamery!
Dobra, Tymek, dawaj dalej!
Ej!
Wow!
Cicho, cicho!
Co?
A tak poszukam to, słyszę takie po drugiej stronie.
No, rzeczywiście.
O? Takie Teraz to takie...
Ej, widzowie, wy tego nie słyszycie, ja też to ledwo. Ja też to ledwo co słyszę, ale... Ale coś tam na serio puka. O tak leciutko taki...
No.
O taki...
Taką jak ja zapukam.
Taki, taki zobaczcie. Tymek zapuka i takie... No serio.
Takie... Ja tak zapukam. Teraz patrzcie. To nie byłam ja. Teraz patrzcie. Teraz ja byłam. Ja słyszę jak jest takie...
Uj. Uj, sorka widzowie, kamera się przewróciła. Dobra, widzowie ten, poczekajcie.
Trzy.
Widzowie, ja tam pójdę na pewno sprawdzę, czy tam coś puka, bo nie wiem. Ale pójdę sprawdzić.
Trzy.
Jak coś Tymek to nie puka.
Dwa.
Tymek zapuka i zobaczymy, czy to się odpuka. Znaczy wy tego... A nie wiem, czy to usłyszycie. Dawaj. Dawaj, Tymek. Dawaj. Co to pukało, chłopie?
Chłopie, cicho, bo jakieś takie... Słyszę.
Y, Tymek. Gram dalej?
Druga strona.
<laughs> Dobra, gramy dalej, chłopie.
Gramy dalej? Nie, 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 nie gramy.
Gramy dalej.
Mamy akcję nową.
<laughs> No i co tu się narobiło?
Tam ktoś, tam ktoś musi być.
Dobry Tymek.
Dobra, akcja teraz stara.
Dobra Tymek, tę akcję nagramy już w drugim odcinku.
No, teraz musimy...
Nie wiem, czy to ten odcinek, ale ten, widzowie, już będziemy kończyć odcinek, bo już stąd będziemy wyjeżdżać. Ale przyjedziemy tu, nie wiem. No może w jakimś innym filmie, nie wiem, czy na pewno w następnym filmie.
O, słyszę.
<laughs> Nie wiem, czy na pewno w następnym filmie tu będziemy.
<laughs>
Na pewno jeszcze tu kiedyś przyjedziemy i sprawdzimy tą sprawę.
Ale nie. Ale nie, teraz...
Ała!
Ała!
O, co ja narobiłem? Dobra, Tymek, żegnamy się z widzami.
Dobra, ale teraz to...
Tymek, żegnamy już się z widzami. Jak coś, to siema elo.
Elo, elo, mordko!
Siema, siema elo mordo, jeszcze ci pokażę ten takiego triczka. Dobra, Tymek, przygotowaliśmy się na niego, tańczymy wokół.
A ja...
O tak. I po tym jest tutaj tak nad tobą i...
O! I razem! Pop! Ej, ale Kuba!
I to był ten trik, widzowie!
Ale Kuba!
I... Uuu!
I Kuba!
No, dawaj!
Ale to naprawdę jak ty nie pukałaś, to, to, to jest naprawdę, naprawdę tam pukało.
No. Dobra, Tymek, ho! Tymek! Żegnam się z widzami! Do następnego filmu.
No, gościu!
Nara!